Siemanko, dzisiaj jedziemy do troszkę innego miejsca niż zawsze. Będziemy robili test viralowych kanapek, które ukazały się niedawno u nas w Birmingham na TikToku. Odebraliśmy już nasze zamówienie. Pierwsze co? Pierwszą rzeczą, którą mamy, mamy kanapki, które są z chili, mięsem mielonym, serem, ogórkiem kiszonym,
Papryka chyba tam była.
w jakiejś japońskiej bułce, która była nasączona mlekiem. Tak? Coś takiego było, nie?
Tak, no trochę jak taki tost francuski, nie?
Także trochę inne dzisiaj jedzonko. I do tego jeszcze będziemy mieli deserek i też pizzę sprawdzimy, także nie ma co owijać, lecimy. Ale to będzie dobre, aż to czuję, nie? <laughs> Dobre, tylko trochę suche.
Tak mi się wydawało, duży jest ten chleb, nie? Bardzo duży się wydaje.
Jest bardzo soczyste, tylko że oczywiście no nie jest rozprowadzone po całym tym, czyli jak, jak weźmiesz sobie, jak ugryziesz sobie kącik, no to masz cały chleb.
No, no, no.
I czuć, że ona jest nasączona w czymś, wiesz? Bo jest mleczna.
Ale co, ona jest bardziej taka słodka czy słona? Mleczna?
Nie jest słodka, jest mleczna, ale farszyk jest niesamowity. Jest chili, ale nie jest ostre, jest bardzo wyczuwalny. Wiesz, jak smakuje? Podjeżdża to trochę lasagną ze względu na to, że jest no, mięso mielone i ten sos pomidorowy, tak?
No.
Bardziej, no może nie lasagną, bardziej yy, tym farszem do spaghetti.
Ogólnie mięso mielone jak jest w sosie i z takimi dodatkami jak papryka, no to będzie smakowało jak lasagna, nie?
Te bułki są takie, znaczy bułki, mimo tego, że ten chleb jest taki duży, gruby, to nie przeszkadza.
Nie?
Nie.
Mi się właśnie wydawało tak, że one będą bardzo suche, nie?
One są tak mięciutkie.
Lepszy niż Philly cheesesteak?
Nie.
Nie.
Znaczy, czy ja wiem? Nie wygląda na to, żeby tego farszu było dużo, ale naprawdę jest wystarczająco, także nie ma czegoś takiego, że czegoś tu brakuje.
Weź trochę bliżej chociaż ten.
Jest trochę taka nutka ostrości, jest sporo sera, no i mięso, co lubimy najbardziej oczywiście.
No.
<laughs> Wy, wyczuwam tutaj jeszcze ten yy, sos musztardowy jest. Jest wrzucony sos musztardowy.
Tak, tak, było pisane.
Dla mnie spoko. I cena, no cena, no dziewięć, dziewięć funów.
dziewięć funtów było za bułkę, tak mniej więcej, nie? Zależy od której, która bułka, każda bułka miała swoją własną cenę, ale...
Czyli nawet jeżeli byście sobie chcieli wziąć to zam-, z, yy, w zamienności maka lub jakiejś innej ten, no to cena i tak praktycznie wychodzi. I spokojnie, jeżeli byście sobie wzięli taką kanapkę, to spokojnie się nią najecie, nie?
Mhm.
Fajne, no spoko, nie? Dobry ogórek też jest, bo nie jest taki sflaczały.
Ocena? O, jeden do dziesięciu?
Taka solidna, nie wiem, siódemeczka.
Siódemeczka?
No, pomiędzy sześć a siedem.
Tak?
Niech będzie sześć i pół.
Trochę wysoko się wydaje, nie? W sensie jakbyś tak chili cheesesteak, cheesesteaka dał, to co byś tam dał?
Nie jest wysoko. Hmm. W cheesesteaka takie solidne, nie wiem, osiem, osiem i pół.
No, no w sumie.
Dobra była, ale też taka ten, nie?
No, też.
Spoko, dobra.
Moja kolej, widzicie, moja część trochę bardziej się wylewa. Wydaje mi się, że Konrad miał tą biedniejszą <laughs> część. Szczególnie z tymi wszystkimi składniki dosłownie wyciekują, wyciekają. <laughs> Mm.
Mega, bo jest idealnie ostra.
Mistrzostwo.
Oj, wydaje mi się, że zapchasz się tym chlebem <laughs> teraz.
Mhm. Jest słodka ta bułka. Jest, czuć. Szczególnie jak nie jesz ze składnikami, nie? Jak właśnie ja dopiero ugryzłem róg, ona jest bardzo słodka, ale miałeś rację, to jest dosłownie nadzienie lasagne.
No, spaghetti.
Nie? No.
Ten sos, jak masz ten...
Spaghetti albo lasagne. Soczyste mięsko. Sos, ten co w środku jest, nie wiem, on jest trochę taki sweet chili jakby, trochę ostrawy.
Tam jest napisane, że jest y, teksańskie chili dodane.
Taka słodkość. I też mi się wydaje, że ten ser dużo daje, nie?
I jeszcze jakiś burger sos. No.
Ten ser bardzo dużo daje i musztarda, to się wszystko tak miesza na takie eksplozję smaków.
Ale jakbyś zjadł takie dwie, to spokojnie się najesz, nie?
Mhm. Jednorozmiarowa bułeczka. Smakowała twoja?
A, jam!
Jam!
Wiesz dlaczego jest dobra? Jest dobra dlatego, że nie jest taka ociążająca żołądek.
Mhm.
Bo jakbyś zjadł na przykład taką bułę, nie wiem, jakiegoś cheeseburgera albo coś, coś z maka, to ona jest po prostu sama taka zapychająca, nie?
Przy nas nie można, nie można wyrzucać jedzonka.
Au. Szczone.
Wyczyszczone pudło. Ogólnie mi się wydaje, wiecie co, że szczególnie jeśli chodzi o takie wiralowe jedzenie, to one przeważnie są drogie. dziewięć funtów za bułeczkę to jest dosyć dużo, nie? No w Maku, to znaczy nie można tych dwóch rzeczy jakby porównywać, bo w Maku no to idziesz, to, to ma być po prostu szybkie, basicowe jedzenie.
No jest sporo.
To nie ma być nic takiego specjalnego. Tak jak widzieliście ostatnio, jak robiliśmy filmik McRiba, no to jak to wyglądało, prezencja w ogóle tego jedzenia. Jakby to się łączy razem z ceną, nie? A tu macie dużo mięsa, dużo warzyw i tak dalej. Także mi się wydaje, że takie inne jedzenie za tą cenę spoko. Na sto procent zjadłbym jeszcze raz. Eee, jeden z dziesięciu, powiedziałbym tak z sześć. Nie, bo są...
Spoko, dobra, ale dupy nie urywa. Nie ma czegoś takiego wow.
Tak, tak.
Lecimy z drugą rzeczą, czyli tak jakby baza pizzy to jest focaccia, sos pomidorowy, buffalo kurczak, czerwona cebulka, sos ranch, buffalo sos. I jeszcze mają do tego skruszone Flaming Hot Cheetos.
O, widać je tutaj.
Jam. Ale już czuć, jaka jest mięciutka, nie? Ale jaka ciężka w ogóle jest. No.
Tak? Ale będzie chrupiące, już to czuję, nie?
Będzie chrupiące i jest, to jest jedzenie takie, które po prostu cię uwali, nie?
No. Specjalnie dla grubasków.
Ostra. I fajne jest, wiesz co jest fajne? Ser jest połączony z tymi Cheetosami, ale ma trochę takiego tego, no, takiego hitu.
Tak? Te przyprawy na pewno, nie?
Mm, to jest o niebo lepsze niż tamto. Super. Ja oczywiście, jeżeli ktoś lubi grube ciasto, no bo ciasto tutaj jest po prostu masakra.
No, no, no.
To masz ile? trzy centymetry? To masz trzy centymetry samego ciasta, ale jest, jest przepyszna.
Wielkie. Ale to się wydaje jak takie ciasto słodkie, nie? Tak wygląda przynajmniej.
Nie, to jest jak taki chlebek domowy pieczony.
Tak?
No.
Tylko że jest tu dodany chili, którego naprawdę nie przepadam, bo jest bardzo octowe. Czuć ten ocet w tym chili, które jest dodane do środka, no. I jest tłuste, bo dosłownie czuję aż olej na zębach.
Bym nie powiedział.
Takie, że całe usta mam takie...
No bo to, to jest taka pizza, nie? Szczególnie to w ten chlebek tak wsiąka. Z mięsa, tłuszcz, na pewno
Żona wypierze.
Awaria.
Żona wypierze.
Dobra. Ostatniego gryza biorę i ci oddaję. Bardzo tłusta.
tłusta.
Mhm. Nawet czuć w tym chlebie, że ten chleb jest tak nasączony jakąś oliwą. To bym, to bym z chęcią jeszcze raz kupił. To naprawdę...
Były chyba aż cztery inne, nie?
No, tylko że jedna było ten...
Była jedna z kurczakiem.
Jednej nie było w ogóle.
Jednej nie było w ogóle i wydaje mi się, że to była właśnie ta pepperoni, co jej nie było.
To jest lepsze niż tamta kanapka druga.
Tak?
No, jest dużo więcej smaku, bardziej jest ten hit w twarz walący. O, tylko że oczywiście to chili jest takie średnie, nie?
Ocena? No to poleciałeś nieźle, powiedziałeś siódemeczkę.
Ja tam bym, no, zniżę tamtą, zniżę ją.
Tak?
No, po spróbowaniu tego to spokojnie tamtą piąteczkę, pięć i pół nie więcej bym nie dał tamtej kanapce, no.
No, nic takiego specjalnego, nie? Ten chlebek był dobry, ale
To sześć i pół, siódemeczka, spoko, bo naprawdę jest dobre. Proszę bardzo.
dodajemy. Pizza Detroit, nie? Taki typowy styl. Ja nie wiem, oni chyba w Nowym Jorku też mieli taką sławną, grubą pizzę, nie? U nich jest właśnie pizza taki grubasek, ja nie mogę się doczekać. Aż ciężko złapać, nie?
<laughs> Za nie mówił.
Wiesz, jaki to jest sos? Ten ostry z Tesco. Jak on się nazywa?
Ale pierwsze co wyczuwasz, to jest ten ocet, nie?
Ocet. Ale mega jest. Ten chlebek w ogóle jest taki mięciutki.
Ale czujesz na ustach ten olej z tego?
Czuję, ale wydaje mi się, wiesz co to jest? Z sera to wychodzi. Jak ser się rozpuszcza.
No.
Mm, bardzo smakuje jak pizza.
Czy ja?
Nie ma, nie ma takiej różnicy pomiędzy tą detroitską, a grubą, normalną pizzą takiego z kebaba. Ja wiem, że jest większa, ale jak to tak przeciągasz, przemielisz, to nie czuć tego grubego chleba. Wiesz, o co chodzi? Jak to razem w buzi mielisz, to czuć ciasto, jak z grubej pizzy i składniki, ale nie spodziewałem się tego. Myślałem, że będzie trochę gorsze niż jest.
Takie dobre, zadowolony już.
Mm.
Zadowolony, bo zaraz będzie wjeżdżał deserek, nie?
<laughs> Przepyszne. No, <laughs> tego nie mogę się doczekać, nie?
No, ale już się nie mogę doczekać tego deseru, bo on naprawdę jest najlepszy.
Mm, dałem kanapce szóstkę, tak? To mi się wydaje, że o tym nawet bym drugi raz nie myślał. Od razu bym tylko zamawiał, nie? Bo mieli chyba z cztery różne, to tak z dwa kawałki takiego i już jesteś pełny, nie? Wydaje mi się, że to jest coś, coś takiego bardziej inne niż ta kanapka. Wiesz o co? Ta kanapka była taka, nie wiem, ten taki sos pomieszany z mięsem, jak taki po prostu jak lasagna. Tu było dużo lepiej było, jakby dodali trochę więcej ranchu i trochę więcej, więcej cheetosów, żeby było te chrupie, chrupnięcie, jak się ugryzie, nie? Ale mega.
Jaką pan Michał dzisiaj daje ocenę? Boże, Michał, Michał, nikt, nikt nas nie goni. Nie ukradną ci, spokojnie.
Spokojnie, Michał.
Pizza o dużo lepsza niż ten, niż bułka. Ocena ósemeczka na sto procent. Smakuje, wiesz, jak te małe pizze z Chicago, mrożone, tylko o dużo więcej dodatków i bardziej chrupiące.
No.
Na sto procent bym zamawiał dwie takie, dwie różne. Jestem w niebie.
Także przechodzimy do najlepszej, przechodzimy do najlepszej rzeczy w menu, którą jest ta sama bułeczka.
Najlepsza część programu.
To jest chyba japońska bułka. Polana polewą białej czekolady i polewą pistacjową. Do tego jeszcze są skruszone pistacje, także lecimy, nie ma na co czekać.
Karl zjadł.
Mamma mia!
<laughs> Jak, jak ktoś tak wygląda po jedzonku, całą brodę, to znaczy, że dobre.
Ciężko to jest zjeść.
Konradek się dzisiaj bardzo ogólnie ubrudził <laughs> wszędzie.
Tu nie ma zbytnio o czym, o czym gadać, bo to jest po prostu, no ten chleb smakuje jak tak jakby mniej słodsza chałka.
Nie wiem, co to jest chałka.
<laughs>
<laughs> Także zacznijmy od tego.
Spoko, naprawdę dobry deserek, ale no jest spoko, ale nie, no ten sos robi wszystko, bo gdyby nie ten sos, no to, to masz zwykły, normalny chleb, nie?
Nie, udy- nie urywa. No. No ale tak jest z większością, nie? Jak jest na przykład wafelki albo coś, no to tak samo polewa najwięcej robi, nie?
Ale jest takie słodkie, że masakra. Na pewno coś innego, ze względu na to, że większe rzeczy jakie mamy to są albo jakieś cookie doughs, albo jakieś inne te.
No my nie mamy takiego wyboru deserków tutaj, nie?
Także piąteczkę dam.
Piątkę?
No,
I'm offended.
No, tego się nie spodziewałem.
piąteczkę, pięć, pięć i pół, nie więcej, więcej bym nie dał, bo to jest po prostu to jest zwykły chleb.
I'm offended.
Polany po prostu sosem. Nie ma tu czegoś nadzwyczajnego. Tych pistacjo, yy, tych pistacji pokruszonych to nawet nie czuć, bo jest tyle buły. Także proszę bardzo.
Wlatujemy. Moja kolej na testowanie. Ja ogólnie, no wy już mnie znacie przez te wszystkie filmiki, ja mówię, jak bardzo uwielbiam deserki, także nie będziemy przedłużać. Wlatujemy i próbujemy.
Jeszcze nie widziałam.
Jezu, a czemu ty się tak trzęsiesz w ziemi?
<laughs>
Rozumiem, że wypowiesz się po skończeniu.
Chrupiące, słodkie, mleczne, pistacjowe, czekoladowe.
Pistacjowe, czekoladowe. dziesięć na dziesięć.
Co, co więcej można chcieć od deseru? Naprawdę. Patrzcie, ile tego sosu jest. To po pierwsze, to nie jest jakaś malutka polewa tylko na górze, tylko to wszystko wycieka tu z boku i to jest wszystko, najważniejsze, to jest chrupiące, to nie jest takie blade. Nie ma tego jak normalnie zjeść, nie? Bo nie mogę tego złapać tymi... To jest za szerokie, żeby do buzi zmieścić.
Opa.
Moja krew.
Jak ty no, pop. No i nożyk dostaje się do, do upychania i...
Ja dosłownie wylizałem pudełko, nie? To było niesamowite moim zdaniem. dziewięć i pół solidnie. Lepszego deserka jeszcze chyba nigdy w życiu nie jadłem. Ja nie lubię takich rzeczy jak na przykład lody. To nie są desery. Coś takiego to jest właśnie deser. Ma być słodkie, ma być kruche, ma być przepyszne. Moim zdaniem dziesiąteczka. Mają chyba aż trzy czy cztery różne smaki, tak? Mają normalny cynamonowy z nutellą, z biskofem i ten pistacjowy.
To cynamon.
Ten pistacjowy to jest dosłownie bomba. Strzałeczka, widzimy się w następnym filmiku.